No, dzień dobry, witam. Dzisiaj autko przyjechało od blacharza lakiernika, już w nowym lakierze. Odświeżony, ładny, cały. Tyle co przyjechał, więc pomalutku będziemy go uzbrajać. Także robota idzie do przodu. I będą prace dalsze trwały, żeby coraz bliżej na jakiś zlot pojechać. Efekt końcowy jeszcze chwilę i będzie już zrobiony calutki. Jeszcze koła do renowacji pójdą. Cały układ wydechowy już jest nowy zrobiony. I świeci lustereczko. Pozdrawiam osoby, które subskrybują kanał na YouTube i również grupę.